Siema widzowie, z tej strony Norbixon i się będę nagrywał z moim kolegą, przywitaj się.
Siema.
Siema.
No siema.
No siema.
Halo, co jest?
Halo, co je?
Daj ready.
Daj ready.
Daj ready.
Daj ready!
Daj ready.
Daj ready!
Ale ja mam ready.
Ale ja mam ready.
Nie, bo ja mam, ty nie masz.
Ale nie, bo ja mam, ty nie masz.
Paczki? Chłe, chłe.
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 Chłe, chłe, chłe.
Chłe, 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 chłe.
XD.
XD.
Co jest? Czemu po mnie powtarzasz?
Co jest? Czemu po mnie powtarzasz?
Chamie.
Chamie.
Halo, chłopie.
Halo, chłopie. Ja... Maciek napisał, czemu powtarzasz? No, nie mogę to powiedzieć.
XD. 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 XD.
XD!
Dobra, zrąbałeś wszystko.